Błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. A Słowo stało się ciałem. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się. Łaskę Twoją prosimy Cię, Panie, racz wlać w serca nasze, abyśmy, którzy za zwiastowaniem anielskim wcielenie Chrystusa, Syna Twego, poznali, przez mękę i śmierć do chwały Jego zmartwychwstania byli wprowadzeni, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Wieczny odpoczynek racz zmarłym dać, Panie. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Ach, mój Jezu, jak Ty klęczysz w Ogrójcu zakrwawiony, tam Cię anioł w smutku cieszył, skąd był świat pocieszony. Przyjdź, mój Jezu, przyjdź, mój Jezu, przyjdź, mój Jezu, pociesz mnie, bo Cię kocham serdecznie. Przyjdź, mój Jezu, przyjdź, mój Jezu, przyjdź, mój Jezu, pociesz mnie, bo Cię kocham serdecznie. Ach, mój Jezu, jakeś srodze do słupa przywiązany, za tak ciężkie grzechy nasze okrutnie biczowany. Przyjdź, mój Jezu, przyjdź, mój Jezu, przyjdź, mój Jezu, pociesz mnie, bo Cię kocham serdecznie. Przyjdź, mój Jezu, przyjdź, Mój Jezu, przyjdź mój Jezu, pociesz mnie, bo Cię kocham serdecznie. Ach mój Jezu, co za boleść, cierpisz w ostrej koronie, twarz najświętsza zakrwawiona, głowa wszystka w krwi tonie. Przyjdź mój Jezu, przyjdź mój Jezu, przyjdź mój Jezu, pociesz mnie, bo Cię kocham serdecznie. Przyjdź mój Jezu, przyjdź mój Jezu, przyjdź mój Jezu, pociesz mnie, bo Cię kocham serdecznie. Litania loretańska do Najświętszej Maryi Panny. Kyrie eleison, Chryste, usłysz nas. Ojcze z nieba Boże, Synu Odkupicielu świata Boże, Duchu Święty Boże, Święta Trójco Jedyny Boże, Święta Maryjo, Święta Boża Rodzicielko, Święta Panno nad Pannami, Matko Chrystusowa, Matko Kościoła, Matko Łaski Bożej, Matko Nieskalana, Matko Najczystsza, Matko Dziewicza, Matko Nienaruszona, Matko Najmilsza, Matko Przedziwna, Matko Dobrej Rady, Matko Stworzyciela, Matko Zbawiciela, Panno Roztropna, Panno Czcigodna, Panno Wsławiona, Panno Można, Panno Łaskawa, Panno Wierna, Zwierciadło Sprawiedliwości, Stolico Mądrości, przyczyno naszej radości, przybytku Ducha Świętego, przybytku chwalebny, przybytku sławny pobożności, Różo Duchowna, Wieżo Dawidowa, Wieżo z kości słoniowej, Domie Złoty, Arko Przymierza, Bramo Niebieska, Gwiazdo Zaranna, uzdrowienie chorych, ucieczko grzesznych, pocieszycielko strapionych, wspomożenie wiernych,
No idę na pięć minut, to wszystko, bo tu zaczynają się ruchy, to zdam to, żeby był swobodniejszy taki, co?
Królowo Aniołów, Królowo Patriarchów,
Powiem, że ty mnie kazałeś.
Królowo Proroków, Królowo Apostołów, Królowo Męczenników, Królowo Wyznawców, Królowo Dziewic, Królowo Wszystkich Świętych, Królowo bez zmazy pierworodnej poczęta, Królowo wniebowzięta, Królowo Różańca Świętego, Królowo Rodzin, Królowo Pokoju, Królowo Polski, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, módl się za nami, święta Boża Rodzicielko. Abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się, prosimy Cię, Panie Boże, dozwól nam, sługom Twoim, cieszyć się trwałym zdrowiem duszy i ciała, a za przyczyną Najświętszej Maryi zawsze Dziewicy, racz nas uwolnić od doczesnych utrapień i obdarzyć wieczną radością. Przez Chrystusa Pana naszego. Pod Twoją obronę naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Modlitwa w intencji policjantów, strażników miejskich i służb porządkowych. Ty, Panie, jesteś twórcą wszelkiego porządku w duszy i w świecie. Ty ze świętym gniewem czyniłeś porządek w domu Twego Ojca. Ty pochwaliłeś tych, którzy są uzbrojeni w wiarę, męstwo i zawsze czuwają.
Dziękujemy Ci za stróżów porządku publicznego, za naszych policjantów, strażników miejskich, którzy dla dobra obywateli podejmują odpowiedzialną pracę. To oni mają bronić i pomagać starszym, uczyć tych, którzy są lekkomyślni. Bądź im przykładem stanowczości i łagodności, a my, będąc wdzięczni wszędzie, będziemy modlić się za wszystkich, którzy czuwają nad naszym porządkiem. W intencji służb miejskich. Zdrowaś Maryjo!
Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.